Witam na Łysym Let's Playu, z tej strony Perzan i Wypłosz.
Zaczynamy czwartej części kampanii No Mercy. Nazywa się ona Szpital i jej akcja dzieje się, jak nazwa wskazuje, w szpitalu.
Kuźwa, wyłączyła mi się muzyka, poczekaj sekundę.
Tu mamy iść, ziomek.
No poczekaj sekundę. O. Człowieku, obczaiłem taką piosenkę. Miód.
Coś niesamowitego.
Się śmiej, ale bez kitu jest niesamowita.
No tak, coś niesamowitego. Ale tu chodzi o sam fakt, że to jest niesamowite.
No ale bądźmy poważni.
<laughs> Teraz do góry po schodach. Ej, Hunter tu gdzieś. Ej, na mnie Hunter jest. O, dzięki. Kiedy Wypłosz kolejnego vloga wrzucisz?
Nie wiem. Wiesz co, ja myślę, żeby robić takie coś,
No,
że jednego dnia let's play, drugiego dnia vlog, trzeciego let's play, tak wiesz. Co drugi dzionek, nie?
no, rozumiem. Albo na przykład 2 na 1, że dwa let's playe przez 2 dni, a potem vlog.
No.
Będziesz miał wtedy więcej czasu, żeby jakiś sobie temat ustalić i przygotować to mniej więcej. Chyba że wolisz tak jak teraz na spontanie walić te vlogi.
Znaczy i tak będę walił na spontanie, nie? To jest na zasadzie fajnie, mam temat. O kurwa.
Gdzie ja jestem? Ja jestem na windzie. Kurwa, poczekajcie trochę. Bo się zgubiłem.
Okej, czekamy.
Ja pierdolę. Gdzie teraz mam iść? O tu, dobra. Już mam drogę. Teraz trzeba się do windy dostać. Hunter.
Wow, wow, wow.
Bym coś pokazał to w tej kampanii, ale chyba to pominęliśmy.
Co mówisz?
Nie, nic, nic, tak tylko. Nie, bo chciałem coś ci pokazać, ale to nie jest w tej kampanii. Znaczy ominęliśmy już ten punkt, który chciałem ci pokazać. Tu prosto chodź. Tu jest smoker, gdzieś zawsze był. O, boomer. Teraz tu? Nie, nie tu. Prosto. Nie, nie prosto, w prawo. Tak, w prawo.
I winda, chodź. I patrz na ścianę, bo nie ze ściany będą wychodzić. Chyba najpierw tutaj wyjdą.
Ja mogę rzucić mołotowa, wypierdalać na to.
To jeszcze nie, ej, kurwa. O, ale kurwa miał kurwa wyczucie czasu ten Hunter.
No to...
Tak, i kurwa rzuciłeś we mnie tego mołotowa chyba.
Mówiłem ci, odsuń się.
Nie, nie, nie dostałem jednak. Kurwa, to wszystko płonie.
Na, na, na.
Hunter.
Wiem, widzę, strzelam tylko. Buja! Nie wyszło. Ej, pomóż.
O, Louis ci leczy.
Pomóż. Nie, nie leczy mnie. Dobra.
Kurwa, czemu on stał obok ciebie i nic nie robił?
Nie wiem. Spytaj go.
Louis, kurwa, czemu nie pomagasz Wypłoszowi?
Ciasteczko.
Dobra, weź i go podnieś i wchodzimy do tej windy, będę cię osłaniał tu z tyłu.
Dobra, to osłaniam ja. No, kurwa, świetnie osłaniasz, widzę.
Ej, Smoker, pomóż.
Ja pierdolę.
Boss mi pomógł, dzięki, Louis. Od ciebie nie ocalił, ale mnie ocalił, chodźcie.
Bo ty mu dajesz dupę, a ja nie.
Kurwa, Zoe, rusz dupę.
Ja ci później pokażę tą piosenkę, to jest coś naprawdę niesamowitego.
Niesamowitego, tak. Szkoda, że tego się nie da przewinąć, tego momentu, jak jedziemy tą windą.
Możemy się lepiej poznać, jak chcesz.
Nie, dziękuję. Masz okres? Patrz, jak brudna podłoga.
Może?
Jest. Pata ze snajperą biega. Jak Monia.
Szalona.
Nie, to Robal ma snajperę.
Podobna.
Co podobno? Snajpera?
Do robala.
Ostatnie piętro. Kurwa, Hunter. O kurwa, no to ja już padam, bo wy za daleko jesteście.
Widzę.
Niepotrzebnie tak daleko wyjebałem.
O kurwa. Nie wiem, ile razy trzeba ci to mówić.
Albo mogliście iść po prostu za mną.
Tak, kurwa, jak... O kurwa, witch, witch, witch! Szmato pierdolona te kurwa. No chodź tu, chodź tu, kurwa, no. Dobra, nie żyję.
Umarłeś, o kurwa. Ale lipa.
No ale mnie wykręciło.
Dobra. To muszę sobie... O, tu gdzieś tam chyba gdzieś jest ten... Szafka, w której będziesz po drodze.
Jest taka opcja.
O kurwa, no to ja też chyba umrzemy wszyscy w tej kampanii. Kurwa, a ja dopiero co się leczyłem.
A Zoe tam zapierdala, nie wie, co się dzieje w ogóle.
Może na kwasach gra.
Wow, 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 wow. Kurwa, jak nienawidzę takiej pięknej muzyki, tak to mnie przemawia, nie?
Ale co, ta muzyka niesamowita?
No. Kurwa, człowieku. Ej, jestem gdzieś tam.
Gdzie? O, jesteś tu.
No nie, mam Uzi.
Przykro mi. Cieszę się, że w ogóle żyjesz, a nie narzekasz jeszcze.
I słusznie, że ci przykro.
Zamknij dupę. Bluzga.
Kurwa, ty nie wiesz, gdzie mamy biec.
Bo ty wiesz. To już safe house.
No ja wiem.
O. O kurwa, jestem gorszy od bota.
<laughs>
Się śmiejesz.
Jest, najwięcej obrażeń zadałem tankowi.
Ta?
No.
Odwróć tabelę, a będziesz na czele. Wiesz, czy to jest powiedzenie?
Spójrz teraz. No, widać, jak pomagałeś mi z Witch.
No, widać. <laughs> Lol. Bot mnie leczy jak zwykle. Teraz jest który etap? Co my tu robimy? Co my tu robić? Idziemy tam na dach, tak?
To jest chyba... Tak, chyba to jest ostatni już.
Kurwa, nie lubię tego.
Ja też nie. Nie trzeba. Ej, nie wyskakuj do przodu.
Nienawidzę tego po prostu.
Ci pędaj się.
Zamknij dupę.
Ale teraz mnie nie wkurwił, mi się muzyka skończyła.
O nie, coś niesamowitego to jest.
No, nie mogę zminimalizować nawet, bo jesteśmy w akcji. Kurwa.
Widzę, że wiesz, gdzie masz iść.
Szukam granatów.
Strzelasz kurwa do ścian.
Szukam granatów, cipo.
Przecież granaty były w safe house'ie.
Kurwa. ZW. To poczekaj na mnie tam.
Dobra. Pójdę z tobą, pójdę po ammo sobie uzupełnię od razu. Albo ty pójdą z nami.
A no, ty, bez kitu są. Apteczki też są? Nie, wjebaliście wszystkie. No po co? Kurwa, mam najmniej HP, ale na chuj mnie.
Uleczysz się?
Pójdę do Zoe, wypierdalaj.
Uleczysz się, idiota? Albo idź do bota, on cię uleczy.
Co tu się dzieje? Gdzie ty idziesz po amunicję kolejną czy po granata?
Do granata. Gdzie jest ta szmata? Chodź tu, szmato.
Teraz tu? Nie. Kurwa, jak mnie denerwują te pokoje, bo tu nic nie widać.
Nie, nie. A po co masz latarkę?
Ale ona kurwa chujowo działa. Kurwa smoker! Ale mnie ściągnął.
W trybie kontra to jest najlepsze, jak ktoś, jakiś idiota typu Perzan właśnie. Tak się wychyli. Zawsze się takich ściąga w ten sposób.
Tak? A ile razy jeszcze tak ściągnęli?
No.
Bo widzę, że dużo na ten temat wiesz. Opowiedz mi.
Nie, ani razu, ale ja tak ściągałem frajerów.
O kurwa, co mnie tak na dół zepchnęło?
Debilizm.
Przycisk W.
Albo wrodzony talent do bycia idiotą.
Albo twój stary.
Apteczki! Jaki jest poziom ustawiony?
Normalny.
Normalny. Normalny. Chodź na górę i osłaniaj mi tyły. Słyszysz?
Kurwa, czemu ja... Co?
Wejdź na górę i osłaniaj mi tyły.
Dobrze. Kurwa, muszę wezwać pomoc, sorry.
Wszedłeś po tej ścianie jak zombie. Ten też.
O kurwa, ile zombie się nagle zespawnowało na dole. Już się kurwa boję.
Michu,
O kurwa.
wychodzę, zrób sobie jedzenie.
Okej. Pa.
Masz sobie zrobić jedzenie, słyszysz? Jedzenie masz sobie zrobić.
Co? Okej, wiem, wiem.
Jedzenie, będziesz umiał?
Nie, nie będę umiał. Jasne, że będę umiał.
Nie będziesz umiał. Nie wchodź w linię strzału, Michale.
O.
Pomóż.
Już.
Pomóż. Jezus, jaka z ciebie faja. No dobra.
Kurwa, zamknij pizdę, chyba idę do ciebie.
No kuźwa widzę właśnie. Jest tu... Masz niesamowity talent do dawania w dupy tutaj, nie?
Masz, kurwa, niesamowity talent do, kurwa, bycia pizdą. I kurwą. Jeszcze znalazłem wiele takich epitetów, ale nie chcę mi się ich wszystkich wymieniać.
Załuj szmato. Lecz mnie. Healuj. O, tank.
Gdzie? Masz... Kurwa, nie mamy żadnego mołotowa, żeby go podpalić. Gdzie ty widzisz tego grubasa?
Tu.
O kurwa, idzie do ciebie.
Ja najmniej HP, no. Świetnie.
Teraz do mnie idzie. Podpaliłem skurwysyna. Umarł.
Boomer na dole. O, świetnie.
O kurwa, idzie horda. Kurwa, leżę, smoker, pomóż. Kurwa, hunter to był.
Hunter.
Pojebało mi się. O kurwa, ale mi tą grę laguje teraz. Full auto i chuj.
Normalnie.
Kurwa, nie, no i się nie uleczę nawet przez tych skurwysynów.
Spoko, osłonię cię.
Przecież już nie przeżyjemy tego.
Ja się dobrze trzymam. To trzeba umieć grać, a nie.
Póki co się trzymasz. Znaczy zaraz co będzie. Jak przyjdzie tank drugi. Bo jak ten.
Smoker, pomóż. Pomóż mi ty fajo, no.
No kurwa, jestem u góry, zamknij się w końcu.
No to on też był na... A on jest na dole i widać go z góry, normalnie. I uciekł.
Ale ja byłem kurwa na schodach, a tam nie zobaczę nic, widzę tylko twój kontur.
No to nie, pogratulować ci, że nie umiesz się ułożyć? Ustawić w sensie?
Dobra, chuj, będę tego komentował, bo nie ma po co. I kolejny tank. Kurwa.
Pomóż. Pomóż.
Ej, helikopter, biegniemy tam szybko.
No.
Biegnij, biegnij, nie rozglądaj się. Skacz. No i tak kończymy nasz drugi odcinek kampanii No Mercy.
Dzięki za oglądanie.
I coś jeszcze powiesz?
Nie mam pomysłu na vloga. A muszę go teraz nagrać.
No dobra, to do następnego odcinku.
Dzięki za oglądanie, see ya.